Bo nie będzie mnie słychać. Dobra, kochani. Było głośno, było punkowo, było rockowo, teraz będzie dyskotekowo, będzie cicho, ale zarazem tu w środku będzie głośno. A o co chodzi, Agatka może powie.
Zapraszamy wszystkich dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego marca na Plac Zwycięstwa na taką świetną zabawę w rytmach disco, które będziecie słyszeć tutaj w słuchawkach, a wszystko podczas y, imprezy, eventu L S V Group Guinness Rolki Reggae Rekord.
Głównym wykonawcą tego wydarzenia będzie ten gość. Nazywa się
Nazywam się D J Ganz Privat, zapraszam Was serdecznie. dwudziestego ósmego marca yy, w nocy z, na dwudziesty dziewiąty yy, Silent Disco na Placu Zwycięstwa.
Placu Zwycięstwa.
E, zapraszam serdecznie, będzie bombowo, będzie trzech D J, gramy e, dla dzieci, które e, pojadą sobie najprawdopodobniej na najpiękniejsze wakacje w życiu. E, no cóż, no zapraszam.
Dobra, pokaż jeszcze tych, co nam pomagają, to się potem obejrzycie. Dziękujemy za pomoc, to są pierwsi nasi kibice. Zapraszamy na plac ostatni weekend marca. Okej, do zobaczenia.